Witajcie, dzisiaj doszła do mnie paczka od firmy Robaczek, jest ona na Allegro. Zamówiłam karaczany od 0,5 do 1,5 cm. Powiem szczerze tak, ten sprzedający mnie nigdy nie zawiódł. Zawsze karmówka przyszła w dobrym stanie. Dobrze jest zawsze zapakowane szczelnie, jak widzicie. Ja już zdążyłam tutaj otworzyć to pudełko i zobaczymy, jak to teraz wygląda. Proszę bardzo. Tak oto paczka przyszła do mnie. I wszystko widać, że jest w jak najlepszym porządku. Została wczoraj nadana, dzisiaj ją dostałam szybko. Dziękuję za obejrzenie filmiku i polecam sprzedającego. Trzymajcie się, pozdrawiam, pa.